Kamil, w ostatnich tygodniach cały czas rozmawiamy o sytuacji kadrowej ostrowskiego klubu. Mam takie wrażenie, że to są niekończące się problemy i to od dłuższego czasu, więc chciałbym od Ciebie zaczerpnąć tych najświeższych informacji. Zacznijmy może od Frederika Jakobsena, bo jego upadkiem myślę, że wszyscy żyliśmy w ostatnim czasie, tym dramatycznym upadkiem na torze w Bydgoszczy. Jak zawodnik czuje się na dzisiaj, jak przebiegają postępy w jego leczeniu?
No wiadomo, że teraz Fredka przebywał u siebie w domu, wyszedł ze szpitala. Potrzeba na pewno czasu, żeby dojść do siebie, bo to wiadomo, że też tam nie był taki lekki ten wstrząs mózgu, tylko troszeczkę uderzył. No, paskudny był ten upadek, szczęście w nieszczęściu, że skończyło się tak, aczkolwiek to też jest chłopak poobijany na pewno. Cały czas rehabilituje się i odpoczywa w domu. Jesteśmy cały czas na łączach. Myślę, że jeżeli będzie gotowy w niedługim czasie, wiadomo, że ta przerwa nas teraz ratuje, że nie ma tego meczu ligowego, to są szanse, że możliwe, iż pojawi się na meczu u nas w Rzeszowie.
Okej, rozumiem, że wcześniej to będzie poprzedzone pewnie jakimś treningiem i sprawdzeniem się na torze, zanim wsiądzie na motocykl w meczu i pojedzie o ligowe punkty.
No dokładnie, my nie chcemy też, my też po prostu nie chcemy naciskać, że to, bo wiadomo, że tych zawodników wszystkich naszych bardziej potrzebujemy na te playdowny, które będą, bo teraz to wiadomo, że no można powiedzieć, że te playdowny nas ratują, tak, w tym roku. Także jak Fredrik zgłosi gotowość, że jest gotowy, to będziemy bardzo zadowoleni. Jeżeli powie, że jeszcze potrzebuje tego czasu, to nie będziemy na pewno naciskać.
Kolejny zawodnik na liście kontuzjowanych, Oliver Berntzon. Jak tu wygląda sytuacja? Bo też było tak, że wydawało się, że on wraca, ostatecznie później w meczu nie pojechał. Jak on czuje się na dzisiaj i czy tutaj możemy już z całą pewnością stwierdzić, że podczas domowego meczu z Texom Stalą Rzeszów zobaczymy go już w składzie ostrowskiej drużyny?
No widzieliśmy, że bodajże troszeczkę więcej niż tydzień temu Oli jechał w Szwecji, dwa biegi, wygrał na 5-1, dwa z bonusem dwa razy miał, ale wycofał się z tych zawodów, bo jeszcze czuł się nie do końca dobrze, miał kłucie koło tego barku, koło łopatki. Cały czas przychodzi rehabilitację w Szwecji. Jesteśmy też cały czas na łączach i no u Oliego jest troszeczkę łatwiej. Myślę, że na ten mecz z Rzeszowem już będzie w 100% sprawny.
Porozmawiajmy jeszcze na temat Luka Beckera. Tu jest perspektywa najbardziej odległa, bo i uraz był zdecydowanie najpoważniejszy. Jak ty byś na dziś ocenił szansę, że w fazie playdown Amerykanin, który jest kluczową postacią tej drużyny, że wam pomoże? Czy dzisiaj już można stwierdzić, że to się wydarzy? Kiedy ewentualnie będzie można to stwierdzić?
Znaczy, jeżeli ktoś widział teraz Luka u nas na meczu, to wyglądał bardzo dobrze. Chodzi normalnie, nie ma tam, że coś go boli i tak dalej. Przebywa codziennie na rehabilitacji we Wrocławiu.
4 godziny dziennie się rehabilituje. Wiadomo, że czuć się, można powiedzieć, takim na co dzień życiu, to jest coś innego niż wsiąść na motocykl, gdzie są wibracje, jakieś dziurki, pociągnięcia. Także tu jeżeli on powie, że chce spróbować, my na pewno udostępnimy mu nasz tor, żeby sprawdził się pod kątem takim, jak się będzie czuł na tym motocyklu. Czy są szanse? Jakieś szanse na pewno są, aczkolwiek tak jak ja mówiłem cały czas, że ich zdrowie jest najważniejsze. Oni ryzykują tutaj swoim zdrowiem i będzie super, jeżeli on do nas wróci, ale to on musi zdecydować sam, czy jest gotowy, bo wiadomo, że my potrzebujemy zawodników gotowych, zdrowych, żeby po prostu byli w formie i robili nam punkty, bo jeżeli ktoś będzie czuł jakiś dyskomfort, no to też troszeczkę mija się z celem, żeby na siłę jechać.
Kiedy Luke Becker chciałby spróbować? Kiedy chciałby wsiąść na motocykl i pokręcić te pierwsze kółka? No bo na pewno o tym rozmawialiście choćby przy okazji jego ostatniej wizyty w Ostrowie.
No plan był taki wstępny, jak rozmawialiśmy, że chciałby, żeby to było początek, pierwszy tydzień sierpnia, ale wiadomo, że to może się przedłużyć. Wszystko zależy od tego, jak on się będzie czuł. Jeżeli zgłosi tą gotowość, no to my będziemy zadowoleni.
Chcę cię też zapytać o Norberta Krakowiaka, bo po ostatnim meczu usłyszeliśmy wszyscy jego wypowiedź, że czasami świadomie wybiera wolniejsze ścieżki z tego powodu, że ma problemy z barkiem. Chcę cię zapytać, jak interpretować te słowa, czy w związku z tym wy jesteście skazani na przygotowanie już jednego rodzaju nawierzchni w domu, żeby Norbert sobie poradził? To tak należy interpretować?
Cóż tu powiedzieć, no wiadomo, że mamy ten szpital tych chłopaków dużo pobijanych i jeżeli tor jest twardszy, to na pewno łatwiej się na nim jedzie niż na przyczepniejszym torze. No Norbi od początku sezonu męczy się, na pierwszych treningach wypadł mu ten bark i do dzisiaj mu doskwiera. Wiadomo, że jak będzie ten tor jest przyczepniejszy, szybsze ścieżki są po zewnętrznej, jeżeli tam się wjedzie, to ten motocykl w pewnym momencie może pociągnąć i ten bark może, ale nie musi wypaść. Wiadomo, że to już jest nie od nas zależne. No ten tydzień akurat mamy taki luźniejszy, że rozmawiamy z chłopakami na temat przygotowania tego toru i podejmiemy na pewno decyzję przed treningiem ze Stalą Rzeszów.
Chcę cię też zapytać, jak duże jest ryzyko, bo ostatnio sporo rozmawiamy o bezpieczeństwie zawodników. Mieliśmy kilka przykładów, że nie do końca sprawni zawodnicy wsiadali na motocykl żużlowy i wzbudziło to później dużo dyskusji. No jak duże jest ryzyko, że Norbertowi rzeczywiście ten bark może wypaść i czy nie podejmujecie zbyt dużego ryzyka, wstawiając go do składu?
Znaczy, powiem tak, zawodnik sam zgłasza gotowość do jazdy. Jeżeli on jest gotowy i mówi, że da radę, no to my akceptujemy tą jego decyzję. Nie jesteśmy ani lekarzem, ani nie jesteśmy w skórze tego zawodnika. To on musi być gotowy do jazdy. Jeżeli zgłasza taką gotowość, no to my jesteśmy skłonni, żeby on po prostu jechał w dany mecz.
Okej. Chcę cię też zapytać w związku z tą trudną sytuacją kadrową. Jeszcze jakiś czas temu sporo mówiło się o transferach do ostrowskiego klubu. Żałujesz dzisiaj z perspektywy czasu, że nie zakontraktowaliście, albo nawet nie, że nie zakontraktowaliście, ale że kontrakt warszawski z Nikolajem Klindem nie zmienił się w regularną umowę, patrząc na to, jak on teraz radzi sobie w barwach klubu z Rzeszowa? Czy to był błąd twoim zdaniem?
Czy wydaje mi się, że to był błąd? Na pewno dodatkowy zawodnik rozwaliłby tą całą atmosferę, która panuje, bo wiadomo, kogoś by trzeba było ostrzelić. Jeżeli mamy patrzeć naprzód, że komuś się może stać kontuzja, to jest niefajne dla zawodnika, bo to nie jest u nas piłka nożna, że zawodnik ma pensję na dany miesiąc, tylko on po prostu jeżdżąc zarabia pieniądze na życie, na sprzęt, żeby utrzymać mechaników. Kogoś zawsze byśmy musieli skrzywdzić, żeby ten chłopak siedząc na ławce czekał na swoją okazję, po prostu by nie zarabiał, a jazda to też jest plus, żeby złapać jakąś formę, bo siedzenie na ławce jeszcze nikomu nie pomogło.
Chcę cię też zapytać o Sebastiana Szostaka, bo to jest zawodnik, który od początku sezonu ma duże problemy, jest często krytykowany przez ostrowskich kibiców. Czy ty widzisz jakieś światełko w tunelu, że coś jeszcze może zmienić się na lepsze? No bo zakładam, że skoro myśleliście też o pozyskaniu Michała Curzytka, no to chyba też byliście już trochę zniechęceni, widząc brak postępów u Sebastiana.
Znaczy może my patrzymy też tutaj bardziej na dobro klubu, tak, żeby tutaj ratować się przed najciemniejszym scenariuszem. Seba jest bardzo ambitnym chłopakiem, on całą zimę dobrze przepracował i jeżeli jest tylko możliwość trenowania, to na każdym treningu uczestniczy. Wiadomo, że on też by chciał robić po 10 punktów, ta fala krytyki chyba nie jest, na pewno mu nie pomoże. To nie jest czymś dobrym, bo to wiadomo, że hejt dzisiaj to jest najgorsze, co może być, akurat on sobie z tym radzi. No chcielibyśmy, żeby Seba odpalił, bo ma duże możliwości, jest dobrze przygotowany i no liczymy na to, że w tej najważniejszej fazie sezonu złapie to coś i będzie punktował.
A myślisz, że takie doniesienia o chęci pozyskania Michała Curzytka pomogą Sebastianowi się odbudować, że to podziała mobilizująco, czy wręcz przeciwnie?
Znaczy my to patrzymy teraz tak przez pryzmat tych kontuzji, które mamy, bo też wiadomo, że jak Norbertowi by wypadł bark i będzie znowu potrzebował przerwy, no to patrzymy to pod kątem wszystkich zawodników, tak? Bo to Oli Bertson jeszcze, no nie wiadomo, co z tymi chłopakami w każdym momencie może być, bo to jakiś mały, nieszczęsny upadek i coś się może z powrotem odnowić, także chcielibyśmy tu się zabezpieczyć, nie tylko patrząc na Sebę, żeby Michał zastąpił Sebę, tylko po prostu na całokształt całej drużyny naszej. Tylko tak jak mówiłem, aczkolwiek na razie temat Michała to jest marne szanse.
Gdzie odległa perspektywa.
Dokładnie, to tak, że zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Gdzie twoim zdaniem leży ten główny problem Sebastiana Szostaka? Mówisz, że ciężko pracował, że nie brakuje mu ambicji. Niektórzy sprowadzają to do tego, że nie ma już obok Mariusza Staszewskiego. Czy to rzeczywiście jest takie proste? Czy to jest jedyna przyczyna i wszystko sprowadza się do tego?
Znaczy może Seba już ma 22 lata, to nie jest chłopak, co ma 16-17 lat, żeby cały czas prowadzić za rączkę tak naprawdę.
Prowadzić go za rękę musiał jeden trener chyba.
No tak, wiadomo, że to przywiązanie, bo to od małego i tak dalej, gdzieś tam może mu tego brakować, aczkolwiek on jest pierwszy rok seniora, no już musi być na tym swoim garnuszku, musi sobie radzić, że junior ma zawsze taką otoczkę, zresztą to jest młody chłopak. Jak się wchodzi w ten wiek seniora, to ta otoczka już się troszeczkę kończy i trzeba od tego chłopaka też wymagać już wyników.
Okej, Kamil, chcę cię jeszcze o jedną rzecz zapytać, bo wiadomo, że na razie los klubu nie jest pewny. Ciągle walczycie o to, żeby się utrzymać w Metalkas drugiej Ekstralidze, ale zakładam też, że muszą się równolegle dziać jakoś tematy transferowe, że trzeba myśleć o tym, jak ta drużyna będzie wyglądać, jeśli się utrzymacie. Krótko mówiąc, ten pociąg też wam nie może odjechać. Czy są w ogóle jakieś rozmowy w tej chwili w klubie z zawodnikami, którzy mieliby tu jeździć w przyszłym roku? Czy wy już wzięliście się za budowę składu?
No, wzięliśmy się, rozmawiamy z chłopakami. Wiadomo, że tutaj najciężej jest z krajowymi zawodnikami, żeby porozmawiać, bo każdy czeka, co to się wydarzy, kto awansuje, kto spadnie, jak to będzie wyglądało, kto będzie kogoś potrzebował, ale te rozmowy na pewno cały czas są prowadzone. Jesteśmy z tymi chłopakami cały czas w kontakcie i raz na jakiś czas do siebie dzwonimy, pytamy się, czy jak wygląda sytuacja u nich i no, cały czas spoglądamy w ten rynek.
Widzisz jakieś szanse na zatrzymanie Luka Beckera w Moonfin Malesie na kolejny sezon? Sporo się mówi już o zainteresowaniu klubów ekstraligowych, mimo że zawodnik cały czas leczy kontuzję. Czy z Lukiem już rozmawialiście i czy on daje wam jakiekolwiek nadzieję, że będzie kontynuować karierę w Ostrowie, czy raczej to wyklucza, biorąc pod uwagę te inne oferty?
Nie, wcale tego nie wykluczam. Po prostu powiedział, że najpierw musi wrócić na ten tor, zobaczyć, w jakiej będzie dyspozycji i później będziemy rozmawiać. Też jest zainteresowany. Wiadomo, że jest to chłopak ambitny, chciałby spróbować swojej szansy w Ekstralidze. Aczkolwiek to tak jak mówię, tak jak powiedział, że najpierw dla niego priorytet jest wrócić na tor i zobaczyć, w jakiej jest dyspozycji.